Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony blowmind, a dziś zagramy w kolejną grę z cyklu gier niezależnych, a będzie to gra Urbex. Jeśli chodzi o tę produkcję, to stworzyło ją e, studio Phantom. Te studio ma również wiele różnych gier w swojej ofercie, jeżeli można tak powiedzieć. Zapraszam Was na kolejny odcinek. jeden zero. Być może chodzi o wersję gry. Klimat bardzo fajny. Uważam, że yy, odzwierciedla on w jakiś sposób zwiedzanie tego typu miejsc, bo ja osobiście mm, miałem grupę, która zajmowała się takimi mm, właśnie takimi turystycznymi e, wyprawami. Mamy jakiś bezpiecznik prawdopodobnie. Tutaj wejść nie możemy. Tutaj już widzę chyba pewien błąd, ponieważ e, przed nami za tym regałem jest taka jakby bitmapa, tło, które być może chodzi tu o to, że to miało być okno, ale chyba, chyba tak. Może to nie jest błąd, może tak mi się tylko wydaje, ale można by było to troszeczkę inaczej zrobić. Wejdźmy tutaj. Ojej! Okej. Ewidentnie ktoś puka, ale chyba, chyba nie można tego otworzyć. Mamy klucz. Pamiętacie, tam chyba były jakieś drzwi. Był tam zamek. Więc prawdopodobnie chyba będziemy mogli to otworzyć.
Okej. Okay. Jedna rzecz. Jeżeli chodzi o miejską eksplorację, to raczej włączonych świateł nie zobaczycie. Hmm, oczywiście zdarzają się takie przypadki, ale no jest to wtedy wyprawa wysoce yy, niebezpieczna, ponieważ no może was porazić prąd niestety. Coś tu jest? Okej, mamy jakąś skrzynkę chyba. Okej. Coś się otworzyło. Dobra. Hmm. Boże, co to jest? Co to było? A, tutaj jakieś przejście się otworzyło, jakaś brama. Zobaczmy, co, co tutaj jest. Jakieś szafki. Co to? Są jakieś szafki. No ewidentnie gra próbuje nas przestraszyć poprzez takie głośne dźwięki. Tutaj też chyba potrzebny jest kolejny bezpiecznik, więc podejrzewam, że będziemy musieli go znaleźć. Wydaje mi się, że to będzie raczej taka krótka produkcja, jak większość tych, które do tej pory yy, tworzyłem. No fajnie, jeśli chodzi o yy, same yy, ubogacenie tych, tych lokacji. Jest dużo różnych szczegółów, jakieś krzesła, stoły. To też mocno potęguje sam klimat produkcji. Ojeny, <laughs> widzieliście? Ale nie ma, nie ma gościa. Okej, coś tu, coś tu jest. Kolejny bezpiecznik.
Uj, kurde. To się włączył jakiś alarm? No nieźle. Jak ja nienawidzę manekinów. A jeszcze bardziej od manekinów nienawidzę lalek. Te puste oczy. Dobra, wychodzimy stąd. Koniec. Wychodzimy stąd. To się głośno zrobiło. Okej. No, pięknie. Okej. Co dalej? Koniec. Koniec, słuchajcie. E, tak się zakończyła gra Urbex Studia Phantom. Tak jak mogliście zobaczyć, gra krótka, fajnie zrobiona, dosyć szczegółowo. No jest to na pewno też spowodowane tym, że lokacje, lokacja jest dość mała. Można dzięki temu zająć się szczegółami. Motyw, motyw z, z manekinami ciekawy. Taki motyw pamiętam z gry Condemned Criminal Origins. Nie wiem, czy pamiętacie taką produkcję. Bardzo ciekawa, bardzo mroczna. No nie jest to gra z gatunku typowo niezależnego, ale na pewno warto, warto ją, warto ją zobaczyć. Nie mam zbyt wiele do, do dodania. Mam nadzieję, że gra Wam się spodobała. Jeżeli podoba Wam się moja twórczość, to proszę Was o subskrypcję, łapkę do góry oraz o jakiś konstruktywny komentarz. Co o tym myślicie?
Także dziękuję wam bardzo, życzę wam wszystkiego dobrego i żebyśmy się spotkali w kolejnym, w kolejnym Zagrajmy. Postaram się znaleźć, znaleźć dla was coś wyjątkowego, coś, co będzie warte obejrzenia. Dziękuję wam, trzymajcie się.